Dzisiaj upieczemy chałkę. Do chałki przygotowałem sobie 2 jajeczka, 6 łyżek cukru, 600 g mąki pszennej, roztopione 2 łyżki masła i pół litra ciepłego mleka. Wcześniej sobie zrobiłem zaczyn z 1/4 kostki drożdży, łyżeczka cukru i 3 łyżki albo 4 mąki pszennej. Zaczyn już urósł, ale przed tym to muszę najpierw dać jajeczka do miski, cukier i to utrzeć. Utrzeć jajka z cukrem. Jajeczka wyrabiamy około gdzieś tak, ucieramy około 2 minut. Jajeczka są utarte. Do miski dosypujemy mąkę. I teraz właśnie dajemy ten nasz zaczyn. Zaczyn pięknie nam urósł, drożdżowy. Proszę. Pół litra mleka. Ja sobie wleję, to od razu opłukam ten zaczyn. Garnek to naczynie. I roztopione masełko. Wszystkie składniki mamy w misce i teraz zaczynamy wyrabiać ciasto na chałkę. Takie ciasto musicie wyrabiać, póki przestanie się ciasto kleić. Jak będzie za rzadkie, to dodajemy troszeczkę mąki. Jakby czasami nam było za gęste teraz to ciasto, to damy kapkę jeszcze mleka. Ciasto wyrabiam. Jeszcze się troszkę klei do rąk. Biorę troszkę mąki i podsypuję. I wtedy to ciasto i wyrabiam do tego momentu, póki przestanie się kleić. Ciasto na chałkę już jest elegancko wyrobione. Się nie klei do rąk. Bierzemy, formujemy kuleczkę i pozostawiamy w misce pod przykryciem do wyrośnięcia. Ciasto mi rosło. W międzyczasie przygotowałem sobie foremki do wyłożenia chałek. Jajeczko rozbite do posmarowania i mak do posypania. Odkrywamy teraz ciasto. Ciasto ładnie wyrosło. Zagniatamy.
I z tego ciasta uformujemy dwie ładne chałeczki. Już. Dobra. Ciasto mamy zrobione. Teraz dzielimy sobie na pół. Jedną część ciasta bierzemy sobie na deskę, bierzemy troszkę mąki, żeby nam się to nie kleiło. I z tego ciasta kroimy na trzy kawałeczki. Raz, dwa i trzy. I teraz te trzy kawałki tak samo rozwałkujemy, bo z tego będziemy robić warkocz, żeby upleść chałkę. Muszą być trzy długie kawałki. Jeden jest dosyć długi. Ciasto łączymy na końcach i robimy normalny warkoczyk. O, mamy upleciony warkocz. Na końcu ciasto łączymy, żeby to zagnieść. Jak mamy ładne ciasto, sobie jeszcze możemy ugnieść i ustawiamy foremkę i to ciasto przekładamy do foremki wyłożonej papierem. Ciasto mamy przygotowane. Z drugą częścią ciasta postępujemy tak samo. Uformowane chałki smaruję roztrzepanym jajeczkiem. Po upieczeniu chałka będzie bardzo ładnie wyglądała i bardzo się świeciła. I teraz posypujemy makiem. Delikatnie. O, proszę bardzo. I odstawiamy chałkę do wyrośnięcia na około 20 minut. W międzyczasie włączamy sobie piec na 180 stopni i akurat się piec zagrzeje, to chałki powinny nam podrosnąć. Chałki nam już ładnie urosły. Piec nam się nagrzał. No, wsadzamy do pieca. Piec jest nastawiony, mówiłem już, 180 stopni. I pieczemy 20 minut. 10, 20. Czas minął, wyłączamy piec. Już pięknie pachnie. I wyciągamy nasze upieczone chałki. Jedną i drugą. Teraz musimy je tylko wyłożyć z foremek. O, ślicznie.
Nasze chałeczki zostawiam do wystygnięcia. A jak wystygną, możemy sobie je jeść z dżemem, z miodem, z nutellą, a nawet z samym masełkiem. Przepyszne!